Siemano, siemano, a dzisiaj na szybko pokażę Ci, jak sobie zamówić różnych, w różnych kolorystykach Jordany, czwóreczki. Widzicie, mam przykładowo taki, ja w nich już naprawdę dużo chodziłem, ale no, są naprawdę fajne, są mega wygodne i tak normalnie odbijają. Dobra, bez przedłużania, jak sobie to zamówić, bo jest to banalnie proste. Spójrz, pod Instagramem, pod YouTube'em masz linka. Jak sobie wejdziesz w tego linka, to musisz założyć tutaj konto. Po założeniu konta będziesz bez problemu mógł przeglądać wszystkie kategorie. Wchodzimy sobie tu Jordany za stówkę. Klikamy sobie w nie. Trzeba chwilkę teraz poczekać. Tu masz za taką cenę, widzisz, naprawdę dużo różnych kolorystyk. Tu są przykładowo te moje. Wybieramy kolorystykę, wybieramy rozmiar, klikamy Agree, klikamy Buy Now, płacimy. Jeśli dalej nie wiecie, co zrobić i jak ogólnie to działa, tu macie poradniczek, dwie, dwie i pół minutki. No i co, tak na szybko mówiłem. Jeszcze Wam szybko tutaj pokażę, że mówię, tak one odbijają. Wszystko jest tak, jak być powinno. Są inne rzeczy, więc nie musicie się martwić. Wszystkie rzeczy właśnie, które tam publikuję na tej stronie, to są rzeczy, które ja po prostu zamawiałem i, i są godne polecenia. Takie A F-y, przykładowo jedynki za siedem dyszek. Naprawdę za taką cenę to jest naprawdę świetna jakość. Dorównują wszystkim innym tutaj. Na przykład tym Jordanom jedynkom. Jakościowo oczywiście, te za siedem dyszek. Dorównują takim Jordanom jedynkom, które kosztowały dwie stówki. Naprawdę też są dobre. Dzięki i cześć.